Cześć, witajcie, ja jestem Dede, a w dzisiejszym odcinku, jeśli przegram na Bedwarsach, farbuję sobie włosy na niebiesko. Tak, widzowie. Ym, nie wiem, wpadł mi właśnie do, do, do tej głowy po prostu taki pomysł, więc od razu no, nagrywam ten odcinek. Więc ogólnie, no, po prostu jeśli przegram, no to będę miał niebieskie włosy, raczej do końca wakacji. A jeśli tego widzu jeszcze nie robi, to zostaw subika oraz łapeczkę do góry. A my już zaczynamy grać. Właśnie tutaj. No tutaj obudowujemy, jesteśmy w ogóle z randomami, nie z widzami, więc no. Randomy sobie zadecydują. Gramy w czwórki, żeby było nam trudniej. W sumie, no jak wygram, to nie będę farbował włosów, ale no. Dobra, ja już lecę do kogoś. A chociaż w sumie fajnie by było, gdybym miał niebieskie włosy. Bo no, raz tylko miałem, a nawet mi było, no fajnie w nich wyglądałem, więc no. Lecimy sobie na, na razie na emeraldy, potem do kogoś innego sobie pójdziemy. No już spadliśmy. Na pewno widzę, musimy dobrze pilnować łóżka. No bo już chyba tutaj żółty będzie do nas szedł. Nie, jeszcze nie idzie. Więc dobrze, jak nie idzie. Dobra. Tutaj mamy niebieski. W sumie niebiescy mają taką jakby kobyłę w bazie. Mamy żółtego. No, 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 bo tu zaraz będę padał. No i znowu zginąłem. O, ja już myślałem, że nam łóżko zniszczyli i niebieski trafił nam fa nas fajerką. Więc lecimy jeszcze raz do niebieskich. O, e, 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 bo to tutaj już się w bazie już na nas lecą niebiescy. Ale chłop, chłop nam tak łóżko buduje jakiś, że masakra. Że bardzo dzięki, ratujesz moje włosy. <laughs> X D. No tu polecę z tej strony na, na niebieski. Jak już wiecie, mamy most wybudowany. Siema. Fajerkę strzelajcie. Do góry. Bo oni tutaj są.
Żółty. Potkę pił. No to świetnie, no to świetnie. Nie gadać, że aż tak wyjdzie moja słaba forma na odcinku, zaraz stracimy łóżko, ja jeszcze żadnego killa nie zrobiłem. Jakiś niebieski. Ten awku stoi. Nie, stoi na awku. Zleciał! Dobra. Jest plus dla nas. No, zleciał, dobra. Więc teraz jakiegoś jednego killa mamy w tym odcinku. I żółci nam wbijają na, na nasze łóżko. Chodź, chodź tu, chłopie, chodź tu, chłopie, chodź, chodź, chodź. Chyba nie ma chłopa. Będziemy mieli teraz już le lepszą zbroję. Tylko dajcie mi jedno złoto. Kto nas znowu niszczy łóżko? To chce, żebym miał niebieskie włosy. Niebieski, niebieski, niebieski. Będzie nam chyba łóżko kopał. Wow, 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 wow. Ale nam... Ale on detonację łóżka. Jeszcze żółci, jeszcze żółci. Nie no, już na, pe na pewno widzę, będę miał już ten... Farbowane włosy. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Patrz, patrzcie, co tutaj, co, co tutaj się normalnie dzieje. Mamy, nie mamy łóżka. Więc tak, raczej moje włosy będą farbowane. Więc no, będzie bardzo ciekawie. Jeszcze taki mocniejszy challenge. W sumie na moim kanale. Więc no, będzie, będzie ciekawie, bo raczej będę je farbował. Zaraz niebieski przyjdzie i mnie dojedzie. No nie, je, idzie, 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 idzie. Spierdzielam, spierdzielam. Ło! Leci za mną? Nie, nie leci za mną. Ale był jakby za mną leciał. Masakra. No nie! Zleciałem na dół. No to widzowie, teraz widzicie no fragment, jak sobie farbuję włosy na niebiesko. A to by byłoby już tyle w tym odcinku, mam niebieskie włosy, więc no widzimy się na jutrzejszym odcinku, nara.